No widzowie, dzisiaj Dolar ma urodziny, więc robimy mu torcik. Położę trochę plastrów i do Was wrócę. Położę trochę. Teraz to tu przecinam na pół. Składam jedno na drugie. Teraz to ścisnę. Ok. Teraz taki mam plan, że chyba naokoło tak równo spróbuję tak o gdzieś położę troszkę karmy jego. O, tak to teraz wygląda. I teraz tu na tą karmę położę sobie. A, nie powiedziałem, które to są jego urodziny. To są jego trzecie urodziny. Czyli nie pamiętam, jak to się mówi, na psie czy na ludzkie ma 24 lata. Tak teraz ten torcik wygląda. Teraz świeczki wstawię. Mam świeczki. Robię to do was wrócę. Torcik gotowy. I widzowie, w następnym filmie Dolara urodziny.